Bardzo Maksiu uwielbiał autobusy. To było <laughs> jego, że tak powiem, miłość. Mieliśmy nawet w planie też przyjechać autobusem. To jedna z tych rzeczy, które nie zdążyliśmy zrobić. Czyli nigdy nie przyjechał się autobusem, uwielbiał autobusy.
Ciągle zadajemy sobie pytania, czy może lepiej było w ogóle nie jechać do tego szpitala.
Ciągle zadając sobie pytanie.
Kilka tygodni temu pani Maja i pan Mariusz wyjechali z małym Maksymilianem na wspólne wakacje. Dla 17-miesięcznego chłopca był to pierwszy pobyt nad morzem.
Chcieliśmy Maksiowi pokazać wodę. On tutaj lubił piaskownicę, więc duża plaża.
Wszystko mu się tam podobało.
Tak jak żeśmy sobie to wymarzyli, takie były te wakacje, bo przez te 6 dni Maksiu był bardzo szczęśliwy.
2 dni przed końcem wakacji Maksio źle się poczuł. Dlatego zaniepokojeni jego stanem zdrowia rodzice postanowili skrócić pobyt.
Nagle stał się taki osowiały, czuć było, że ma gorączkę.
Było takie nieswoje po prostu.
Nie swoje, ospałe i zaczął się ten ciężki oddech.
Ja wyczułam pod ręką, jak go właśnie dotykałam, takie drganie, dygotanie.
Tutaj był taki dźwięk dziwny i to nas zaniepokoiło, no i postanowiliśmy coś z tym zrobić i w pierwszej kolejności skontaktować się z lekarzem.
Rodzice najpierw jednak pojechali do szpitala w Pucku. Chcieli mieć pewność, że mogą bezpiecznie wracać z dzieckiem do domu.
Pani doktor nakazała podnieść koszulkę, dotknęła dziecko 3 razy stetoskopem. To było takie bardzo szybkie zbadanie. No, powiedziała bardzo grzecznie, że ona nic nie słyszy niepokojącego, ale żeby mnie jeszcze uspokoić, to zajrzy do gardełka. Stwierdziła, że nie widzi żadnej infekcji ani wirusowej, ani bakteryjnej. No, dla mnie takie wytłumaczenie było przekonujące. Zapytała też mnie, czy wyrażam zgodę na wykonanie zastrzyku, który ułatwi oddychanie Maksiowi. Przeszłam do gabinetu zabiegowego, który był obok, łączył się z gabinetem lekarskim i ten zastrzyk Maksiowi zrobiliśmy. Chciałam jeszcze pani doktor zapytać się, czy coś jeszcze mam do przekazania, natomiast pani doktor już rozmawiała z kimś przez telefon, więc ta pani ratownik po prostu powiedziała, że już tyle, że już możemy po prostu opuścić placówkę.
Po kilku godzinach podróży cała rodzina położyła się spać.
Tutaj Max z nami spał. Cały czas tak ciężko oddychał, no i ten dźwięk charakterystyczny przy tym oddechu był. Usiadłem sobie tutaj na łóżku, no dziecko tak na środku tego łóżka spało i nagle tak obróciło się na bok, na prawy bok, tam w kierunku okna i nagle nastała ta cisza.
W pokoiku u niego.
Maksiu, jak robi osiołek? A kurka?
Pani doktor niesamowicie mnie uspokoiła. Ja wychodząc z tego gabinetu mówiłam ci, że wszystko jest w porządku, że mały dostał zastrzyk, że będzie dobrze oddychać, że jest dobrze. I po prostu uśpiła moją czujność jako matki. I tu właśnie, tu mam żal, że po prostu nie zleciła dokładniejszych badań. Pomoc została udzielona w sposób nierzetelny według nas. Brak po prostu diagnostyki doprowadził do tego, że Maksiu umarł.